Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Tu i teraz.
A to nasza pierwsza rozmowa w Radiu Warszawa w letnim poranku w środę. A razem z nami Piotr Osowiec z Warszawy. Witamy.
Dzień dobry.
Konrad Zawiślak z Koła.
Dzień dobry.
Helena Świtalska z Obornik Śląskich.
Dzień dobry.
I Paweł Kęska z Muzeum Księdza Jerzego Popiełuszki, organizator Szkoły Letniej Księdza Jerzego Popiełuszki z...
Z Warszawy, dzień dobry.
Witam serdecznie. Szkoła Letnia Księdza Jerzego Popiełuszki to już czwarta edycja tego wydarzenia, które rozpoczęło się wczoraj. Kilka zdań, Paweł, poproszę cię. Cóż to za wydarzenie, jaki jest jego cel? Co poprzez to wydarzenie też muzeum chce osiągnąć?
Muzeum to są ludzie, a ludzie widzą, że mija pokolenie, które tworzyło tą historię. To oni już mają dziś swoje lata, powoli odchodzą i mają też świadomość tego, że jeżeli ktoś z młodszego pokolenia tego nie przejmie, to ta historia się skończy i to będzie dramatyczne. A z drugiej strony my po prostu jesteśmy bardzo ciekawi, czy to również młodzież interesuje, bo to po prostu jest próba pokoleniowa do tej historii. Jeśli ona jest uniwersalna, to przetrwa.
Jak się okazuje, Helenę, Konrada, Piotra i nie tylko, bo uczestników 45 tego wydarzenia interesuje.
Dlatego
Dlaczego was interesuje ten temat, Helena?
To ja może zacznę. <clears throat> U mnie wszystko się zaczęło od tego, że moja nauczycielka od WOS-u opowiedziała nam o szkole letniej. I czy byłam w pełni przekonana? Nie, ale rodzice mi też opowiedzieli o tej postaci, jaką jest ksiądz Jerzy. No i miałam takie, kurczę, to może być bardzo ciekawe. Pojechałam i naprawdę byłam bardzo zadowolona rok temu. W tym roku też będę. Dzisiaj jest drugi dzień, także dopiero się rozkręcamy. Ale atmosfera i to, jak bardzo każdy był zainteresowany, żeby przekazać nam tą historię, to mi się bardzo spodobało, więc dlatego tu jestem.
Nie dość, że ważny temat, to to, co mówisz, świadczy też o tym, że w ciekawy sposób została przekazana ta historia, bardzo, bardzo trudna historia księdza Jerzego Popiełuszki. Konradzie, co trzeba było zrobić, żeby się tu znaleźć? Także w studiu Radia Warszawa.
Tak naprawdę to ja znalazłem się tutaj za pierwszym razem totalnie przypadkiem i myślę, że po prostu los tak chciał, ponieważ nauczycielka mnie namawiała, ja się opierałem, ale ostatecznie i tak się tu znalazłem. I tak naprawdę w tym roku było to jeszcze prostsze, ponieważ wystarczyło napisać zgłoszenie, podanie i można przeżyć tą przygodę, tak, która jest naprawdę niesamowita i jest to niepodważalne, ważne wydarzenie w życiu każdego uczestnika szkoły letniej.
Piotrze, czy będziesz też przewodnikiem po Warszawie, bo jesteś z Warszawy, bo to też jest jakaś forma odpoczynku taka wakacyjna.
Myślę, że jak najbardziej, jeśli byłaby taka okazja, to dlaczego nie?
No, myślę, że tych okazji trochę będzie, chociaż nie tylko Warszawa będzie na mapie podczas wydarzeń, które w ramach Szkoły Letniej księdza Jerzego Popiełuszki zostały zaplanowane do 18 sierpnia, bo to między innymi Włocławek, to spotkanie z bratem księdza Jerzego Popiełuszki, to także spotkanie z uczestnikami strajku w obronie krzyża w Miętnem. Więc ten przekrój historyczny bardzo też szeroki, ale bardzo ważny, bo to są chociażby obrona krzyży w Miętnem, organizatorzy kolejnych upamiętniających wydarzeń, tę obronę, no mają problemy chociażby z tym, żeby zorganizować swoje obchody. Tym bardziej należy o tym mówić.
W Miętnym poszło chyba całkiem dobrze. Wiem, że organizatorzy sobie świetnie poradzili w tym roku, bo teraz była okrągła rocznica.
Zawsze świetnie sobie radzą, ale zawsze mają pod górkę.
Ja też bym chętnie zapytał o to młodzież, dlatego że cała trójka była przed rokiem. Nie, tak, ty byłeś też, Konrad. Przed rokiem, a wtedy też było spotkanie z młodzieżą i z nauczycielami z Miętnego.
Jakie wspomnienia wywieźliście z poprzedniej edycji, bo już wiemy, że uczestniczyliście także rok temu i co was skłoniło do tego, żeby powrócić, Helena?
Więc ja poznałam dużo bardzo ciekawych osób i bardzo dużo znajomości, które mam do teraz. Tak naprawdę powstało na szkole letniej. Jakie wspomnienia wywiozłam? No, na pewno bardzo dużo bardzo głębokich i istotnych dla mnie rozmów. Bardzo dużo się o sobie dowiedziałam, o innych, o osobach w moim wieku, które mają podobny sposób myślenia jak ja, podobny system wartości, więc to było dla mnie bardzo ważne, że poznałam się z osobami, które jakoś tak nagle tak kliknęło i się okazało, że bardzo się dogadujemy dobrze.
Że wspólne rzeczy was łączą, że myślicie podobnie, że macie wspólne spojrzenie na różne sprawy?
Tak, i to jeszcze u nas tak samo z siebie wyszło i to zawsze bardzo lubię takie sytuacje, bo to jest takie, o wow, poszło, kliknęło.
Mhm.
Także
A to czy trzeba wrócić do szkoły letniej księdza Jerzego Popiełuszki, żeby poznać te osoby, które myślą podobnie? Czy dużo jest takich osób w waszym środowisku?
Ja zauważam, że jest coraz mniej takich osób, jednak to wszystko zależy od naszego środowiska i normalnie w zwykłej szkole, w zwykłym liceum w całej Polsce można poznać dużo osób, które mają taki podobny system wartości i które szanują tą historię tak samo jak my podczas szkoły letniej.
Mhm. Dzisiaj drugi dzień szkoły letniej księdza Jerzego Popiełuszki. Macie bardzo napięty program. Czy w ogóle jest na cokolwiek czas? Jest 7:21. Wy jesteście już w radiu. Trzeba było wcześniej wstać. Czy to jest dobry sposób na spędzenie wakacji?
Myślę, że to jest bardzo dobry sposób na spędzenie wakacji. Przede wszystkim sama szkoła letnia, która przekazuje nam bardzo dużo wiedzy. Od samego księdza Jerzego możemy się nauczyć naprawdę bardzo dużo.
Oczywiście plan jest napięty, ale naprawdę jest warto spędzić ten czas, bo każde spotkanie z świadkiem, czy jakaś integracja, wykład, czy nawet oprowadzenie po muzeum, możemy poznać nowe historie, nowe fakty. To naprawdę przybliża nas do postaci księdza Jerzego, przybliża nas do pewnych wartości. No i to też jest bardzo ważne i dla mnie tak naprawdę, tak osobiście te wartości były naprawdę bardzo, bardzo ważne.
Żeby szkoła letnia księdza Jerzego Popiełuszki mogła funkcjonować już po raz czwarty, no to też potrzebna jest współpraca, ta współpraca z IPN-em, współpraca z organizatorami chociażby Obrony Krzyży w Miętnem, chęć opowiadania brata księdza Jerzego Popiełuszki o tym, jak on to wszystko przeżywał. Jak te osoby podchodzą do takiej możliwości opowiadania młodemu pokoleniu o księdzu Jerzym?
To jest w ogóle efekt wieloletniej pracy, dlatego że te relacje są nawiązywane z roku na rok i też trzeba to zaufanie wzbudzić, jakoś być blisko podtrzymywać, ale dla nich to jest zawsze bardzo ważna misja. Ja tutaj dam przykład hutników, którzy naprawdę mają swój wiek. Widać co roku, że ktoś kolejny z nich odchodzi. A zawsze, kiedy tylko jest pytanie o to, czy oni spotkają się z młodzieżą, to oni wszystko rzucają, przychodzą. Teraz spotkanie będzie 15 sierpnia, też święto, no bo tak się ułożył kalendarz. I hutnicy przyjdą jak zawsze i zapraszają serdecznie do swojego małego pomieszczenia. Mają taki pokoik przy Hucie Warszawa, my zawsze do Huty Warszawa idziemy i to jest jedna z najważniejszych ich misji, to przekazywać tę historię, a młodzież dla nich jest priorytetem, tak samo brat księdza Jerzego, on zawsze przyjeżdża mimo kłopotów, trudów. I jeśli chodzi o spotkania z młodzieżą, to ludzie są chętni i otwarci. To jest naprawdę dla nas najważniejsze.
Mam takie pytanie dla was wszystkich. Dlaczego podczas swojego wakacyjnego wypoczynku wybraliście miejsce, w którym będziecie mogli dowiedzieć się o coś więcej o księdzu Jerzym Popiełuszce wśród wszystkich atrakcji tego świata, które on nam oferuje?
Mi się wydaje, że osoba, która już tu raz była, na pewno tu wróci, ponieważ ja jak już wsiadłem do metra i poczułem, że tu wracam, no to czułem się, jakbym wracał do domu, jakbym tu już wszystko dobrze znał i wiedział, że już na pewno będzie dobrze. I naprawdę te wykłady nie przypominają takich lekcji w szkole, takich standardowych, gdzie dużo osób się nudzi i po prostu nauczyciel wykłada coś, tylko naprawdę wszyscy są zaangażowani, próbują przekazać nam tą historię i oni to robią z własnej inicjatywy. Często nie są przez nikogo zmuszani, tylko po prostu chcą szerzyć to dalej.
Helena?
I u nas też w ogóle nie chodzi o atmosferę, no Boże, chodzi o atmosferę, bo chodzi o to, że nasze wykłady, to nie wykłady to wykłady, mogą być długie, mogą być intensywne, ale chodzi o to, że wszystkie osoby, które są na wykładach, są tym zainteresowane, więc jest kompletnie inna sytuacja. Także to też dlatego.
To tak jak na takim zlocie fanów trochę.
Tak, tak. Tak, zwłaszcza no, mamy taką koleżankę Elizę i Eliza jest już czwarty rok razem z nami i po prostu co roku, bo jestem drugi rok i po prostu zawsze widać, że Elizie się podoba i że Eliza się cieszy, że jest z nami.
To jest prawdziwa fanka.
Tak.
Piotrze?
Tak jak już wspomniał Konrad, ludzie czują się bardzo zaopiekowani tutaj, bardzo czują więź między sobą, tworzymy różne relacje, ale też tworzą taką, czują więź z tą postacią księdza Jerzego. No i też to jest warte. Czasami też no już jestem trochę bardziej zaangażowany, bo jestem wolontariuszem w muzeum, więc po prostu bardzo chętnie wracam na Żoliborz. I naprawdę tworzymy, na szkole letniej tworzymy po prostu wspomnienia, których już nigdy nie zapomnimy. Tworzymy relacje na lata. Więc naprawdę to jest takie miejsce, które naprawdę warto poświęcić trochę czasu podczas wakacji.
Na koniec Paweł Kęska, co czujesz, jak takie recenzje słyszysz? 15 sekund masz. <laughs>
Ja <clears throat> wiem, po co tam pracuję, wiem, po co żyję, wiem, po co <laughs> rano wstaję, wiem, po co wstałem dziś o 6 z hakiem. To naprawdę ma wielki sens, tak? I to nie jest tylko sens historyczny, pokoleniowy. Dla mnie osobiście to jest jedno z najważniejszych doświadczeń. Zawsze, kiedy tu wracam, to do tej sytuacji, to jestem dumny i szczęśliwy.
Tak powiedział Paweł Kęska z Muzeum Księdza Jerzego Popiełuszki, organizator Szkoły Letniej Księdza Jerzego Popiełuszki. Byli razem z nami także uczestnicy tegorocznej Szkoły Letniej Piotr Osowiec, Konrad Zawiślak i Helena Świtalska. Bardzo dziękujemy za obecność o poranku w naszym studiu.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.